Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, teraz co nie, no i właśnie w tym no tym odcinku ja wam pokażę, co robią czterej dresiarze, czyli Lolek, Łysy, Biceps i Kazio na cmentarzu, co nie, no to ja już wam to teraz pokazuję, co oni tam no tam robią, co nie, no to jak, no i właśnie ja wam też pokażę, co robią oni przed tym grobem, a jakim grobem to ja wam to zaraz pokażę, co nie, no to jak, no to ja już wam to ten tego teraz wam to pokazuję teraz, co nie, no to dobra, teraz co nie, no to ten tego, no to teraz dobra, no i właśnie tak ten grób, o którym od kilku odcinków ja wam mówiłem, to właśnie ja wam to pokażę, co nie, no to jak, no to ja już wam to teraz pokazuję, dobra, no to co ja tam wiem, no to ja już wam pokazuję, co się tam dzieje, co nie, no to teraz ten tego nie będę wam przedłużał. Tylko pokażę, co się tam dzieje, co nie, no to jak, no to teraz koniec gadania, a czas teraz na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, okej. Okej, już ja kończę gadanie, a idę wam pokazać ten grób i tych kolesi, no to okej.
No to dobra, moi kumple, no to właśnie to jest ten no ten no ten grób, co nie, no i właśnie w tym no tym grobie jest pochowana córka pani Niemilskiej.
Tej od Angola, tylko ciekawe, która z nich była jej matką, co nie, ale dobra, nieważne, podobno ktoś na YouTube'a wrzucił, że jej duch tutaj wyszedł z grobu i zaczął sobie tutaj chodzić, co nie tylko, że duchy nie istnieją, co nie, ale dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz ten tego no. To koniec teraz gadania, co nie, a czas zrobić to, co trzeba, czyli iść przywołać jej ducha, co nie, jeśli w ogóle duchy istnieją, co nie, ale dobra teraz no. To ten tego teraz koniec gadania, co nie, a idziemy my ten tego na ten grób, no to jak ma ktoś tabliczkę chuja czy nie, bo podobno łysy ją miał wziąć ze sobą, co nie, no to wyciągamy teraz telefony, no i filmujemy ten grób, no to gotowi do boju, no to start. No to dobra teraz, co nie moi kamli, tak ja mam tą no tablicę chuja, tak jak ty kazałeś mi to przynieść, co nie, no to jak, no to ja tam mam to gotowe, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, ale dobra, no to co ja tam wiem, no to mam już tą, no tą, no tą tablicę chuja, no to teraz czas to wziąć, co nie, no to teraz ten tego może koniec gadania, a teraz idziemy po to, co mamy, co nie, czyli przywołać jej ducha, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy ją przywołać, tylko ciekawe, na co zmarła ta córka pani Niemilskiej i tej od Angola, a nie ci czekaj, już wiem, właśnie na białaczkę, co nie pamiętacie, że ona zmarła na białaczkę, co nie, ale dobra, no to teraz koniec gadania, a idziemy zdobyć coś jeszcze, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy po to, co mamy, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra, Lolek wyciągał już tą, no to em tablicę, no i czas teraz przywołać duchy, co nie moi kumple, no to okej. Okej, okej.
No to dobra, Lolek i Łysy, ja tam się trochę ten tego teraz boję tego, co tam może z tego grobu wyjść, co nie, no to jak, no to zróbmy my teraz to, co mamy. Co nie, no to jak, czy my tam idziemy zrobić to, co mamy, bo ja się ten tego trochę teraz boję, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, no to. Chodźmy już przywołać tego ducha i jeszcze to nagrać, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy włączyć nasze smartfony, nasze telefony, co nie, no to. Włączamy my już teraz te no nasze telefony, no i idziemy to nagrać to telefonem, co nie, no to jak, no to jak, no to my już idziemy to nagrać, co nie, no to. Koniec teraz gadania, a idziemy my to teraz nagrać, co nie, no to okej, moi kumple, chodźmy to już nagrać, co nie, no to okej, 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 nagrajmy my to już, co. Nie, no to okej, dobra, no to koniec gadania, idziemy my to już tam nagrać, no to okej, co nie, koniec gadania, czas na nagrywanie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to jak tam łysy Lolek i Biceps, idziemy my teraz ten tego zrobić to co trzeba, co nie, no to jak. To będzie to ja nie wiem, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz ten tego, no to co ja tam wiem, no to zróbmy my teraz to co mamy zrobić, co nie, no. To jak tam Lolek, Łysy i Biceps, no to my już przywołujemy tego ducha, tylko czas ten tego to teraz nagrać, co nie, no to jak, czy my tam, no tam idziemy my. To tam nagrać, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak tam moi kumple, idziemy my ten tego iść to tam zrobić, czy nie, no to nagrajmy ten tego teraz. Duszę tej dziewczynki, co nasza baba ze szkoły chce, żebyśmy to nagrali, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania.
A jak idziemy my ten tego to nagrać czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, a idziemy to nagrać czy nie, no mi to powiedzcie, moi kumple, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz co nie, no to jak tam moi kumple, no to jak tam moi kumple, no to na razie przedostatni odcinek tej no tej serii o nazwie Władcy Miśków. A co wy myśleliście, że to będzie o tej konkurencyjnej serii będącej kolorowym połączeniem Władków Much z różnymi anime i mangami? No to się na razie pomyliliście, co nie, no to dobra teraz co nie, no to koniec teraz gadania, a idę wam pokazać to co trzeba, co nie, no to dobra teraz co nie, no to koniec teraz gadania, a idę wam zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to papa, cześć do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, no to do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć do następnego, no to okej, no to do widzenia, papa, cześć do następnego odcinka, co nie, no to dobra teraz co nie, no to koniec teraz gadania, no to zakończam już ten odcinek, no to papa, cześć do następnego, no to elo elo elo.